Szanowni Państwo, drodzy moi widzowie, chciałem powiedzieć kilka słów. Przede wszystkim słowa podziękowania dla Piotra Chudzika z firmy Push Guitars z Rzeszowa, dla wszystkich moich kolegów z forum Defila. Słuchajcie koledzy, bardzo Wam bardzo dziękuję za jak gdyby no, tą pomoc taką namacalną, za to, że zakupiliście pewne rzeczy pomocne do renowacji tego instrumentu. Proszę Państwa, przyszedł czas, żeby realnie pomóc naszym sąsiadom zza wschodniej granicy, czyli Ukrainie, i dać coś od siebie. I tak wraz z kolegami postanowiliśmy, że ta samba pójdzie na licytację, na cel charytatywny. Konkretnie jest to Fundacja Świętego Mikołaja, która pomaga dzieciom. I tu będzie konkretnie na dzieci z Ukrainy. Także słuchajcie, drodzy moi widzowie, proszę Was o to, nagłaśniajcie, udostępniajcie filmik, pokazujcie. No i przede wszystkim też może zalicytujcie. Licytacja idzie od złotówki symbolicznie. Także link macie w opisie.
No i co? Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Oczywiście poinformuję o wynikach aukcji. Także za ile to pójdzie, jaką kwotą zasilimy, słuchajcie, ten szczytny cel, myślę. Jeszcze kilka słów o sambie. Także ona została odrestaurowana. No i co? Wygląda przepięknie. Naprawdę, jeśli ktoś chciałby mieć, to jest instrument z Bydgoskiej Fabryki Akordeonów z 67 roku. Słuchajcie, no gra jak marzenie, wszystko działa. Także no ja dziękuję jeszcze raz Wam. Udostępniajcie i serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się i do zobaczyska najbliższego. Hej.